Baza niestałych fanów.
Billy, chodź ze mną do salonu Freaky Tiki. Jest tam coś, co cię nieźle rozweseli.
Mnie już nic nie rozweseli, bracie. Bez fanów jestem.
Bo kiedy widzę twoją twarz, to jakbym widział w lustrze siebie.
Fani!
Tak cię łatwo kochać, bo wyglądasz jak ja. Tak.
Billy Joe. To znaczy
Billy Joe Cobra!
Jejku! I ona mnie widzi!
A? Billy, otknij się. To sam Hoover. No wiesz, ten, który ciągle chce cię wciągnąć do słoika.
Może nie włożyłeś soczewek, ziomosławie? Dobrze pamiętam, że sam Hoover nie miał takich firan.
A pamiętasz może, że on nosi twoje stare gacie, żeby cię widzieć?
To niczego nie dowodzi. Kobra zostawił sporo swoich gaci tu i tam. No dobra, to sam Hoover. Ale to nie znaczy, że chce mnie porwać. Może jest moim ostatnim fanem, a porywał tylko po to, żeby się zbliżyć do swojego idola? Racja, ziom sam?
Tak, to właśnie co właśnie powiedziałeś, to prawda.
No, ostatni fan Billy'ego, tak? To na pewno wszystko o nim wiesz. Już! Ulubiona przekąska?
Pikle! Nie, jajka.
Masło orzechowe bez kawałków orzechów.
Masło orzechowe bez kawałków orzechów.
Prawidłowozaur!
Jego ulubione zwierzę.
Morświnorożec. Pół morświn, pół jednorożec.
Co jest stolicą Burkina Faso?
Ouagadougou.
To jakaś ściema! Ktoś mu podaje odpowiedzi przez jakąś pluskwę albo coś.